Sponsorem programu jest producent naturalnej wody mineralnej Rodowita z Roztocza.
Partnerem programu są Lasy Państwowe.
Miasto Kalisz.
Szkoła Wyższa Wymiaru Sprawiedliwości.
Akademia Kaliska.
Salon Toyota Mikołajczak.
Aeroklub Ostrowski, lotnisko Michałków. Sześć tygodni po wyjściu wylogowanych z lasu spotykamy się ponownie. Dzisiejsza przygoda jest nagrodą za trudy leśnego wyzwania, jakiego podjęła się ta grupa młodych ludzi. Brakuje z nami Bartka. Tatę, jak go nazywamy, został podwójnym tatę, bo właśnie urodziło mu się drugie dziecko i w dzień naszych lotów odbiera je razem z żoną ze szpitala. Bartek, gratulujemy. Reszta dzielnie maszeruje po płycie lotniska, już umyci, najedzeni, co akurat niekoniecznie w tych okolicznościach może im służyć.
Wy, żebyście tam trochę emocji poczuli.
Jak chcecie, skorzystajcie, a jak ktoś nie ma ochoty, to nie.
A jak ktoś nie ma, to może kibicować z dołu. Ja bym, ja bym się bał.
No.
Wylogowanym nie brakuje odwagi, w powietrze wzbijają się wszyscy. Aeroklub w ofercie ma loty szybowcami, samolotami, skoki ze spadochronów. Tutaj często rozgrywają się zawody szybowcowe, nawet rangi międzynarodowej. Naszą grupę obsługuje sztab doświadczonych pilotów, ale i tak wiadomo, że będzie ciężko. Jest końcówka sezonu, a w dodatku dziś strasznie wieje.
Dzisiaj warunki są dość trudne ze względu na bardzo silny wiatr. On nam przeszkadza, ale podstawa chmur jest dość wysoka, więc można poszaleć.
Widzieliśmy właśnie te szaleństwa. Często sobie pan na takie pozwala?
No, w ramach treningu, czy ewentualnie jak ktoś chce zobaczyć, jak to jest. No i oczywiście kiedy szkolimy pilotów, także wtedy takie działania robimy.
Pierwszy do lotu przygotowuje się Kacper.
Kto by pomyślał, że za spędzenie pięciu nocy w lesie będę leciał szybowcem. Tak jakby... Nie, nie do wyobrażenia sytuacja po prostu. Że za las w nagrodę szybowiec. No ale fajnie, fajnie. To najważniejsze.
Pilot wysoko stawia poprzeczkę i zamiast lotu widokowego serwuje Kacprowi ekstremalne akrobacje.
Do góry usłyszałem, czy chcę przeżyć coś ekstra. Ja mówię, no kurde, no taka okazja się nie powtórzy. Mówię, pewnie, nawet jak mam odlecieć, nie? No, no i przeżyłem coś ekstra, faktycznie poczułem śniadanie. Bardzo w porządku, no. Jak się obracał, jak ta twarz, po prostu całą twarz ciągnęło w dół. Było czuć, że cała skóra się napręża, napina. No i się trochę niedobrze właśnie po tych akrobacjach zrobiło, ale już jest w porządku. Super przeżycie, no niezapomniane. Kamera właśnie została też jedna w samolocie. Niewiele byłem w stanie nagrać ze względu na emocje, które panowały do góry, ale naprawdę polecam spróbować.
Jestem podekscytowana, bo nigdy w życiu nie leciałam samolotem i żadnym.
No, jest szybowiec.
Pierwszy raz wzbiję się w...
Możesz się jeszcze wycofać.
Chodzi, <laughs> nigdy w życiu nie byłam w powietrzu.
Jest drobna różnica, bo to nie ma silnika.
Nie, wy, nie wycofam się. Zaczynam się troszkę stresować.
Nic się nie bój.
Długo pan jest w tym fachu?
Od osiemdziesiątego szóstego roku.
O, to już się nie boję.
Nie zbladłaś, czyli jest okej. Jak wrażenia?
No super. <laughs> Wow, telepie się. <laughs>
Piękne widoki, było coś widać?
Piękne, piękne, wszystko było widać. Myślałam, że jesteśmy wysoko, jak byliśmy na wysokości dwustu metrów, <laughs> ale później coraz wyżej i tak... <sighs>
Można było sobie przemyśleć tak wysoko jakieś sprawy, czy po prostu cieszyć się chwilą?
Nie, tylko myślałam, żeby oddychać głęboko i nie zwymiotować. <laughs>
Mamy bardzo dobre woreczki z Dreamlinerów, także.
Jak pan ocenia dzisiaj te, te warunki, co można było tutaj?
No dzisiaj warunki są bardzo wymagające. Tak, jest bardzo silny wiatr. Nie ma tych noszeń termicznych, ale to słyszałem, że tu lubią ekstremalne, że tak powiem, warunki ta grupa, także trafi...
Tak jest, lubią się sprawdzać.
Tak, lubią się sprawdzać, także chyba pogoda jest akurat taka jak dla nich.
Daniel wręcz karmi się adrenaliną. Dla niego lot to spełnienie marzeń.
Daniel, ty jesteś taki ekstremalny chłopak, więc yy, na pewno cię cieszy taka nagroda.
Tak? No, na pewno bardzo fajna. Ciekawa, interesująca.
Skakałeś na bungee, tak? Co masz jeszcze w swoim dorobku?
Tak. A nie mam aż tak dużo, ale na pewno kiedyś skok na spadochronie będzie.
I zobaczymy, co dalej.
Więc to, taka, to taki przedsmak trochę też y, bycia w przestworzach.
Przedsmak taki, tak. Trosze, troszeczkę tak.
Dobra, no to powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Przeciążenia spowodowane kręconymi w powietrzu beczkami wywołują u niego tylko szczery uśmiech.
Uważaj, spadamy. I lecisz.
A bardzo fajnie, bardzo przyjemnie.
Wrażenia? Nic nie zemdliło, nic. Ni...
Nie, nie było takich efektów, ale na pewno adrenalinka podskoczyła.
Czyli kolejny raz to skok ze spadochronu.
Tak.
Marcin obawiał się tego lotu, ale jak to ma w zwyczaju, przełamał swój strach i leci. Na wszelki wypadek nie zaszkodzi się przeżegnać. Nie było łatwo, ale bezpiecznie wylądował na ubitej ziemi.
No Marcin, już trochę zluzowałeś, no powiedz, co tam się działo na górze, chłopie.
Że zluzowałem to średnio można powiedzieć.
No, ale nie służy ci latanie.
O. Nie, na pewno nie. Ale dla widoczku było warto. Śniadanie nie oddałem, także jest nieźle.
Fajne widoki, nie? Mhm.
O.
Dobra.
Czas na Igę.
Dobra, nie uciekniesz mi teraz.
Ło. <laughs> Groźba?
Wąska kabina zamknięta, nie ma już ucieczki. Każdy z szybowców wynoszony jest w powietrze na wysokość kilkuset metrów. Dalej maszyna musi radzić sobie sama. To od umiejętności pilota zależy, jak długi jest lot i na ile bezpieczny. Musi on tak wykorzystywać wiatr, by masy powietrza stale wznosiły szybowiec w górę. To jak surfowanie, tylko że nie na wodzie, a na powietrzu.
Bo to nawet nie pytam, bo widać, nie?
Wow! Było super!
Już zaczęliśmy teoretyczny kurs szybowcowy, tak?
Super. No myśleliśmy, że przejęła stery już, nie?
Koleżanka. Tak, tak.
Od początku.
Od początku.
Nie ma.
Fajnie.
Ja tu tylko jako balast robiłem.
No nie, no gratulujemy, najdłuższy lot.
Warunki atmosferyczne były skrajnie trudne. Gdyby wiało tylko trochę mocniej, loty musielibyśmy odwołać, ale wszyscy szczęśliwie wylądowali, a do listy swoich wyzwań pod marką Wylogowani mogą dopisać kolejną przygodę. Czas na chwilę rozmowy, odpoczynku i zasłużony tort, oczywiście z jagodami.
Ej, coś smacznego przy...
Tylko nie wiem, czy wszyscy będą mieć ochotę.
Nie każdemu dopisuje apetyt, a to nie tylko z powodu powietrznych akrobacji. Nauka i nowe nawyki zdobyte w wylogowanym lesie utrzymały się w tej grupie na stałe. Umiarkowanie i samokontrola, umysłu, ducha i ciała.
Jak y, schudłem cztery i pół kilo, to cały czas taką masę trzymam.
No. O, o, gratulacje.
No, redukcja była zrobiona dobra, także złota metoda odchudzania polecam.
No. A, a ja dodam, że ja schudłem i ciągle chudnę jeszcze. No, ja wtedy już byłem chudy. Słuchaj, taki tort to jest nic, ale ja wtedy schudłem do programu, a od tego czasu schudłem ile? Z pięć kilogramów jeszcze? No.
Schudnij w osiem tygodni, schudnij w miesiąc. Tak reklamują się różne diety. Ale co potem? Jak utrzymać wagę? My własną wagą udowadniamy, że mamy na to sposób. Dieta będzie skuteczna i długotrwała, jeśli nie będzie uciążliwym wyrzeczeniem, a zmianą myślenia o jedzeniu, nowym stylem życia, który daje satysfakcję i wymierne korzyści, nie tylko fizyczne.
W sercu dzikiego Roztocza wystarczy się zatrzymać i posłuchać, jak wiele sekretów może zdradzić nam natura. Odkryliśmy ten najcenniejszy. Rodowita z Roztocza, pierwotnie dzika.
Mijający czas, który oddala nas od leśnego wyzwania, utwierdza nas w tym, że było warto.
Wtedy rozmawialiśmy tak na gorąco zaraz po wyjściu, to wiadomo, że nikt normalny nie był, bo wygłodzony. <laughs> A, a jak to teraz e, widzisz?
Ciekawe przeżycie. Z czasem mam wrażenie, że chyba coraz bardziej byłbym skłonny w jakiejś trochę innej, zmienionej formie to powtórzyć. Na pewno nie żałuję. Polecam każdemu, tak jak już tutaj było wspomniane, bo jest to moim zdaniem dobry taki, można powiedzieć, trochę społeczny detoks, że jak się odstawi ten telefon, choćby właśnie na weekend gdzieś sobie pojechać, nie, nie wiem, może góry, Mazury, co kto lubi, i po prostu zostawić ten telefon i nie brać go do ręki, jeśli nie jest faktycznie potrzebny, to dobrze robi. Głowa naprawdę wtedy może sobie odpocząć. Nie docierają do nas żadne zbędne rzeczy, jakieś mniejsze, większe, chociaż i tak większość z nich naprawdę jest nic nieznacząca lub mało znacząca. Także <clears throat> jak najbardziej na plus to wszystko oceniam.
Znalazłem sobie taką małą pasję w sumie, można powiedzieć. Bardzo mi się to spodobało, bardzo mnie to cieszy. Te wszystkie doświadczenia, które miałem w tym lesie, wzmocniły mnie i pokazały mi tak naprawdę, jak można żyć inaczej. Bardzo ciekawe doświadczenie, polecam tak naprawdę każdemu spróbować. Tak się wyłączyć, może nie na pięć dni, bo to już jest faktycznie trochę wyzwanie, ale tak na weekend jak najbardziej.
Ciekawe doświadczenie. Teraz taki powrót do obowiązków, do pracy.
Nie ma już takiego czasu, takiej możliwości, żeby sobie pojechać do lasu, spędzić sześć dni, sześć nocy w ciszy, bez telefonu. Ale wspomnienia na pewno bardzo fajne, pozostało. Teraz jak jest emisja programu, to dużo elementów wraca. Dużo też widzimy tego, co nie ma na nagraniu, a co było też. Ciekawy aspekt i na pewno fajnie byłoby jeszcze kiedyś takim czymś spróbować.
Te rozmowy nagrywamy już w trakcie emisji programu. Nasi bohaterowie oglądali już pierwsze odcinki, poznali reakcje znajomych, komentarze internautów.
W początku żałowałam, bo strasznie się stresowałam tym, jak mnie przyjmą ludzie, że to jednak poszło w świat i że mogłam zrobić taką przygodę bez kamer. Ale oglądając już ten pierwszy odcinek, jednak wiem, że nie żałuję, bo po prostu nigdy w życiu bym nie zrobiła może tego nawet. A była okazja, którą przeżyłam. Miłe wspomnienia, miłe doświadczenie, mimo tego, że tam no, nie do końca wyszło <laughs> w każdej kwestii, ale jestem zadowolona.
Iga, jak pytaliśmy zaraz po, jak wyszliście z lasu, to mm, ocena no, tego programu, tej przygody też pewnie była inna niż teraz. Jak oceniasz teraz z perspektywy czasu swój udział?
Z perspektywy czasu mam wrażenie, że bardziej chyba to doceniam, bo jednak e, dało to taką świadomość, że te parę dni bez tego telefonu, bez e, tego kontaktu z wszystkimi dookoła niepotrzebnymi, e, tak naprawdę robi człowiekowi dobrze. I mam wrażenie, że do tej pory gdzieś mi zostało, że na ten dzień, dwa potrafię wyłączyć telefon i, i naprawdę mam święty spokój. I cieszy mnie to, że, że nie muszę gdzieś tam co chwilę zaglądać na ten telefon, sprawdzać powiadomień. E, I na pewno to jest takie bardzo pozytywne po, po programie. E, no i kupa wspomnień. Przede wszystkim kupa wspomnień, e, mnóstwo, mnóstwo uśmiechu. Nawet teraz, jak się właśnie ogląda e, <laughs> program, to się wszystko przypomina. To człowiek po prostu go siedzi, ogląda i się śmieje sam do siebie, <laughs> pamiętając po tym, co tam się wszystko działo.
Ja widzę w tobie taką pewną zmianę, bo chyba w środę mówiłeś, że no fajnie tego, ale to nie dla mnie. No a teraz no rozpatrujesz nawet udział w kolejnej edycji. Jak, jak, jak to wszystko tak okrzepło i, i z dystansu na to patrzysz.
No, pierwszy raz w ogóle to było moje jakiekolwiek podejście do takiego no, faktycznego survivalu, gdzie jedyne co miałem zapewnione to to, co mogłem sam ze sobą zabrać, czyli na dobrą sprawę jakieś tam ubrania, plecak i narzędzia, które od was dostaliśmy, ale no, rzuciłem się po prostu na głęboką wodę. Trochę to była terapia szokowa, ale <clears throat> no, z perspektywy czasu, jak trochę się nad tym pomyśli, to jednak jest dużo więcej tych plusów niż minusów, bo teraz jak o tym myślę, to co nam tam doskwierało? W nocy potrafiło przypiździć. <clears throat> Poza tym głód, zmęczenie i tyle. Myślę, że tak to dobrze sobie radziliśmy i grupowo, indywidualnie też, także po jakiejś takiej refleksji, jak, refleksji, jak już to wszystko okrzepło, to jednak widzę w tym też jakąś perspektywę, żeby No, próbować dalej, jeśli nadarzy się też ku temu okazja lub po prostu samemu tą okazję stworzyć.
Czego cię nauczyło to doświadczenie?
E, cierpliwości, e, no i przede wszystkim, żeby tak, jak siebie oglądam, żeby nie reagować tak emocjonalnie. No i to są te najważniejsze rzeczy, myślę.
Czyli takiego dystansu, tak?
Tak.
Wydaje mi się, że ta wytrwałość gdzieś tam bardziej się przybiła u mnie. Jednak to, co robię na co dzień, bardziej staram się wszystko jakby lepiej robić i bardziej do tego wszystkiego dążę.
Czyli ogólnie na plus.
Na plus jak najbardziej. <laughs>
W charakterze zmian żadnych, tak bardziej w myśleniu, w patrzeniu na świat, w patrzeniu na informacje przede wszystkim, selekcjonowaniu tych informacji też, które dostaję poprzez wszystkie media społecznościowe, w programach, w telewizji, w internecie właśnie.
Czyli jak patrzysz, bardziej segregujesz na te, które są ważne?
Bardziej segreguję na te, które są ważniejsze dla mnie, na, na te, które totalnie nie mają dla mnie żadnego znaczenia, bo tak naprawdę niewiele z tych informacji, które dostaję codziennie, jest mi tak naprawdę potrzebne w dniu dzisiejszym, tu i teraz do życia.
To już ostatni odcinek tej serii Wylogowanych. Żegnamy się z Igą, Sandrą, Bartkiem, Danielem, Kacprem, Marcinem, ale trzy na zawsze i trzy ze wszystkimi.
Zapraszamy do lasu Wylogowanych.
Obóz Wylogowani, więc co? Oddajemy telefony.
Trzy byście wytrzymali w lesie. Zależy od tego, jak, byście wykorzy- jak wykorzystacie to, co daje nam las.
Środowiskiem naturalnym człowieka jest środowisko naturalne. Tutaj łatwiej poznać własną naturę, siebie, a Wylogowani to więcej niż program i więcej niż przygoda.
Partnerem programu były Lasy Państwowe.
Miasto Kalisz. Szkoła Wyższa Wymiaru Sprawiedliwości.
Akademia Kaliska.
Salon Toyota Mikołajczak.
Sponsorem programu był producent naturalnej wody mineralnej Rodowita z Roztocza.